Na podstawie stosunku długości trzech boków trójkąta musimy sprawdzić, jaka jest długość najkrótszego boku. Mamy też podaną informację o obwodzie tego trójkąta i zapiszemy, najpierw przepiszemy z treści polecenia ten stosunek, czyli dwa do czterech do pięciu. W jaki sposób to interpretować najlepiej, aby takie zadanie wykonać jak najłatwiej się tylko da? Mianowicie te wartości tych stosunków zapisać jako wartość. Jeden bok będzie nam oznaczał jako dwa x, drugi bok jako cztery x, a kolejny jako pięć x. No i w tej sytuacji, jeśli mamy obwód podane, zapisujemy to w taki sposób, że dwa x dodać cztery x dodać pięć x, czyli sumujemy wszystkie długości boków. W ten sposób musimy otrzymać trzydzieści trzy. No i w ten sposób, jak dodamy to ze sobą, to otrzymamy jedenaście x, to jest równe trzydzieści trzy, czyli okazuje się, jak podzielimy to przez jedenaście, to x jest równe po prostu trzy. No i teraz kwestia tylko odnalezienia najkrótszego boku. No najkrótszy bok to będzie ten, który oznaczyliśmy sobie w stosunku tego dwa do czterech do pięciu, czyli dwa x. No i teraz wystarczy tylko to podstawić, czyli dwa x to nam się równa dwa razy trzy, czyli to jest wartość wynosząca nam sześć i taką też odpowiedź znajdziemy w podpunkcie C.